Witam Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj mamy kolejne święto narodowe, święto Konstytucji 3 maja. Konstytucja 3 maja została stworzona w 1791 roku. Była to pierwsza w ogóle konstytucja w Europie, a ja bym nawet powiedział, że pierwsza na świecie. Bo ta konstytucja, drodzy Państwo, Rzeczypospolitej Polskiej została uchwalona, co prawda, 3 maja 1791 roku, ale na Sejmie zwołanym już w październiku 1788 roku. Generalnie pierwszą konstytucją na świecie mogą się pochwalić Stany Zjednoczone, ale nie dopuszczałbym do tego, że to jest pierwsze miejsce Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o tak wielkie osiągnięcie, jakim jest w ogóle stworzenie konstytucji, prawda? Raczej bym tego nie brał pod uwagę. Stany Zjednoczone bądź co bądź i tak czerpały ze spuścizny cywilizacji łacińskiej, europejskiej. Co najwyżej przywłaszczyły sobie po części te zaszczytne postulaty, które cywilizacja łacińska na przestrzeni swojego rozwoju wyhodowała w bólach, w mękach, w cierpieniach przeróżnych, próbując zaprowadzić na świecie jakiś ład i porządek. Konstytucja 3 maja, polska konstytucja była podpisywana takim oto piórem. Takim oto piórem, drodzy Państwo. I dzisiaj parę słów na temat tej nieszczęsnej naszej konstytucji, która wielokrotnie była zmieniana oczywiście na przestrzeni dziejów. Pierwotnie konstytucja 3 maja to była konstytucja, drodzy Państwo, w której mieliśmy monarchię konstytucyjną, trójpodział władzy, władzę ustawodawczą, Sejm wykonawczą, Straż Praw i król oraz władza sądownicza. Troszkę inaczej to teraz wygląda i w zasadzie ta konstytucja nasza z roku 1791 najbardziej przypomina teraz konstytucję Stanów Zjednoczonych, bowiem tam właśnie też są trzy oddzielne gałęzie władzy: ustawodawcza kongres, wykonawcza prezydent i sądownicza to oczywiście sądy federalne. I my to wszystko wiemy. Konstytucja, z którą my obcujemy dzisiaj, drodzy Państwo, to jest ta nieszczęsna konstytucja powstała w czasach właśnie Aleksandra Kwaśniewskiego, wybitnego komunisty. To jest Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 2 kwietnia 1997 roku. Najbardziej szkodliwy twór konstytucyjny, jaki w ogóle mógł powstać, bo gdybyśmy mieli chociaż monarchię konstytucyjną, czy tak jak w przypadku Konstytucji Stanów Zjednoczonych, prawda, władzę wykonawczą po stronie prezydenta, Czyli prezydent przejąłby niejako rolę króla tutaj w czasie, gdy była pisana konstytucja 3 maja, gdy była uchwalana, no to oczywiście mówiliśmy o dynastii saskiej. To wtedy byłoby dla nas dobrze. Dzisiaj prezydent tak naprawdę ma władzę ograniczoną, a w gruncie rzeczy nie ma władzy żadnej, a rząd odpowiada podobno przed Sejmem, ale przed jakim Sejmem ma ten rząd odpowiadać, gdy w Sejmie większość ma dzisiaj na przykład koalicja 13 grudnia. Ograniczenie tej roli prezydenta, w gruncie rzeczy pozbawienie go władzy, było komunistom na rękę. Gdyby, prawda, prezydent miał władzę, możliwość podejmowania decyzji, działania, ale tylko i wyłącznie na rzecz interesu państwa polskiego, byłoby dla nas bardzo dobrze, ale komuniści się bardzo tego obawiali. Gdyby doszło do takiej sytuacji, że pojawiłby się taki sprawiedliwy król na przykład, gdyby dzisiaj wygrał wybory i miał prawo na przykład powsadzać do więzień tych wszystkich ludzi tam, prawda, działających bandytów na szkodę państwa polskiego. Gdyby w konstytucji był zapis, że oni mają ponosić odpowiedzialność do tego za wszystkie wykroczenia i występki, które się dokonują zresztą po roku 80 w dalszym ciągu, to byłaby to rzecz naprawdę fantastyczna dla interesu naszego państwa, gdybyśmy taką konstytucję mieli. Komunistom taka konstytucja jest naprawdę na rękę, to jest wielki skarb, spuścizna komuchów i oni się za tą konstytucją chowają. Nigdy nie znajdziecie Państwo w konstytucji zapisu, że poseł, polityk, premier, prezydent czy członek administracji państwowej ma ponosić jakąkolwiek odpowiedzialność za wszystkie straty, które Polska nieustannie wręcz bym powiedział ponosi. Więc taki podział władzy, jaki mamy teraz, czyli ograniczenie roli prezydenta, tam jest jakiś marionetkowy rząd stworzony na prawda, potrzeby tego zewnętrznego lobby, które nim steruje, które to wprowadziło nawet do Sejmu obce symbole religijne. Wszyscy wiemy, o co chodzi. To jest konstytucja, drodzy Państwo, fałszywa. To jest jedno wielkie zło. Tę konstytucję należałoby napisać na nowo, być może zatrzymać jeszcze parę artykułów z tej, prawda, Konstytucji Rzeczypospolitej. Artykuł 82. Obowiązkiem obywatela polskiego jest wierność Rzeczypospolitej Polskiej oraz troska o dobro wspólne. Artykuł 83. Każdy ma obowiązek przestrzegania prawa Rzeczypospolitej Polskiej. No i teraz zdajmy sobie sprawę, drodzy Państwo, na jakim my gruncie tak naprawdę stoimy. Otóż stoimy tylko i wyłącznie na gruncie fałszu, bo ci antypolscy politycy działają w gruncie rzeczy zawsze przeciwko interesowi państwa. I to wynika generalnie rzecz biorąc z tych zapisów. Gdy się okazuje, że pisowcy łamali konstytucję, tam pamiętacie Państwo Wałęsa, jak tam paradował z tą koszulką, konstytucja łamana i tak dalej.
Duda łamał konstytucję, Tusk łamie konstytucję w nieskończoność, sądy to są sądy stronnicze, to są sądy sprzyjające bardziej naszym niż opozycji. Tak to wygląda, więc generalnie rzecz biorąc mamy jeden wielki chaos i nawet jakby się dzisiaj pojawił jakiś szlachetny prezydent, ktokolwiek by to nie był, to on i tak ma ręce skrępowane. Ale tutaj, drodzy Państwo, chciałbym poruszyć jeszcze parę dosłownie problemów, które ostatecznie osłabiają nasze państwo i które decydują o tym, że możemy śmiało powiedzieć, że to państwo nie tylko, prawda, nie istnieje teoretycznie, ono w ogóle nie istnieje i nawet jakakolwiek konstytucja, na którą dzisiaj ktokolwiek chciałby się tam powołać, to nie jest nam potrzebna. No i mamy teraz do czynienia z neokolonizacją gospodarczą po transformacji ustrojowej. Polska stała się miejscem eksploatacji przez zagraniczne korporacje, a decyzje dotyczące kluczowych spraw gospodarczych zapadają poza granicami kraju. Po co nam jest prawo, po co nam jest konstytucja, skoro po roku 89 cała ekipa Tuska i jego kolegów oczywiście nie tylko zniszczyła rząd Jana Olszewskiego, ale także z powodzeniem wyprzedawała majątek państwa polskiego. Wejdźmy dalej, drodzy Państwo. Dominację Unii Europejskiej. Unia Europejska przekształciła się w strukturę, gdzie realną władzę sprawują międzynarodowe korporacje, wszyscy to widzimy, finansjera tak zwana, czyli te elity, najbogatsi ludzie na świecie oraz służby specjalne, marginalizując suwerenność państw członkowskich. Z tym mamy do czynienia. Wielokrotnie mówiłem Państwu na kanale, że Unia Europejska jest swego rodzaju wydmuszką do przepychania na Europę niekorzystnych ustaw, które to ustawy, prawda, zawsze sprzyjają korporacjom, a Unia Europejska, czyli cała Europa, ma się stać teraz kolonią Stanów Zjednoczonych. Utrata suwerenności prawnej, czyli prawo i konstytucja, prawda, też są w tej sytuacji utracone. Polski parlament w dużej mierze implementuje prawo tworzone przez Komisję Europejską, co ogranicza zdolność do samodzielnego kształtowania polityki wewnętrznej. No i także, drodzy Państwo, bardzo negatywnie się musimy odnieść do tych wszelkich unijnych inicjatyw, takich jak system ETS, kryteria ESG czy pakt migracyjny, uznając je za narzędzia inżynierii społecznej nieprzystające do demokratycznych standardów. No i drodzy Państwo, brak oporu ze strony polskich elit. Politycy w Polsce są przedstawiani jako bierni wykonawcy poleceń unijnego establishmentu, niezdolni do obrony interesów narodowych. No i co teraz, drodzy Państwo, w tej sprawie powiedzieć?
Co możemy zrobić w tej sprawie, zbierając te wszystkie dane, z jakimi mamy do czynienia, mając do dyspozycji pierwszą konstytucję na świecie, to znaczy się jej namiastkę, ale byliśmy, prawda, jako naród autorem pierwszej konstytucji na świecie, jesteśmy najbardziej mężnym narodem, jesteśmy narodem, który walczył o wolność wszystkich narodów świata. Oczywiście dzisiaj stajemy się ścierką i pośmiewiskiem nie tylko Unii Europejskiej, ale także całego świata, sami nie mogąc dojść do porozumienia między sobą. Gdy do tego weźmiemy, drodzy Państwo, fakt, że po 1989 roku Polska przeszła gruntowną transformację ustrojową i gospodarczą, czyli zaczęła służyć tak naprawdę Polska już nie tylko Związkowi Radzieckiemu i NRD, ale natychmiastowo się przewerbowała tutaj ta elita polityczna, komuchy weszły w układ z tak zwaną opozycją, po części taką solidarnościową, po części zupełnie nową opozycją, zaczęli Polskę rozkradać, zaczęli sobie z tej Polski robić swój własny taki teatrzyk, bardzo sympatyczny zresztą. Słowa słynne, które możemy tu przytoczyć: my wam nic, wy nam nic, my bierzemy tyle, ile się uda, potem wy, jak zdobędziecie władzę, weźmiecie sobie tyle, ile tam wam się uda, ale nikt na nikogo kwitów nie wyciąga, prawda? Stąd też ten klan taki, te mafie PO, PiS, one mogą w nieskończoność grasować na tym fałszywym ustroju konstytucyjnym, ale taki ustrój, jak już powiedziałem, komunistom najbardziej sprzyja. Więc otwarcie rynku na kapitał zagraniczny oznacza nic innego jak tylko to, że ten rynek został przejęty całkowicie przez zewnętrzne lobby gospodarcze kosztem realizacji interesów polskiego przedsiębiorcy. W wyniku prywatyzacji wiele kluczowych sektorów gospodarki, takich jak bankowość, handel czy przemysł, zostało przejętych przez zachodnie koncerny. Dziś znacząca część zysków generowanych w Polsce odpływa po prostu za granicę. Według danych NBP corocznie są to dziesiątki miliardów złotych. O tym mówił nawet Rafał Brzoska, który twierdził, że on do budżetu państwa wpłaca podatek dochodowy w wysokości 250 milionów, a DHL czy DPD jedynie 25. Polska jako państwo członkowskie Unii Europejskiej realizuje przepisy tworzone na poziomie unijnym, co oznacza, że znaczna część prawa przyjmowanego przez Sejm wynika z dyrektyw i rozporządzeń Komisji Europejskiej. W praktyce prowadzi to do ograniczenia krajowej autonomii prawnej, czyli bezprawie. W tym kontekście warto zauważyć, że państwa takie jak Niemcy czy Francja skuteczniej bronią swoich interesów wewnątrz struktur Unii Europejskiej, podczas gdy Polska często przyjmuje regulacje bez istotnych negocjacji.
I tak moglibyśmy, drodzy Państwo, w nieskończoność wymieniać. Ale co z tego, drodzy Państwo, skoro Tusk powiedział, że on i tak będzie łamał polskie prawo, że on i tak będzie łamał polską konstytucję, bo dla niego prawo Unii Europejskiej stoi w wyższości nad prawem polskim. No i drodzy Państwo, polska gospodarka mimo rzekomego wzrostu PKB i zapowiadanego wzrostu gospodarczego przez Tuska a la Bolesław Chrobry, no i oczywiście tej integracji z zachodnimi rynkami, no ale to jest taka integracja pozorna, powiedziałbym, bo na przykład polskie firmy nie mogą wprowadzić łososia hodowanego w Polsce na rynek europejski, bo Francuzi oczywiście się na to nie zgadzają, a więc tutaj mamy nacjonalizm gospodarczy, czyli dbanie o interesy na przykład Francji na rynku europejskim. Więc takich rzeczy też jest bardzo dużo. Pozostajemy, drodzy Państwo, w dużej mierze zależni od zagranicznych inwestorów i decyzji podejmowanych w Brukseli. I taka struktura właśnie budzi pytania o rzeczywistą suwerenność gospodarczą i możliwość samodzielnego kształtowania długofalowej polityki rozwoju. Tej Polski, drodzy Państwo, nie ma. Ta Polska, niestety, bardzo jest mi przykro, została sprzedana, została rozszarpana, a do tego komuniści jeszcze zabezpieczyli sobie tyłki, własne dupy, żeby nie ponosić odpowiedzialności, stwarzając właśnie tę konstytucję, która jest w nieskończoność łamana, a stało się to za czasów słynnego komunisty Aleksandra Kwaśniewskiego. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.